Spoko, spoko. Już zaraz wracam. Ta, pewnie. No, dobra, dobra. Wracam, wracam zaraz. Cześć wszystkim! Dzisiejszy odcinek z racji pięknego lata miałem ochotę nagrać w słonecznej pogodzie, z szumem morza w tle i dźwiękami jakiejś szalonej imprezy. I co? I jak zwykle. Wróciłem z ostatniego wyjazdu do domu. Owszem, jest dużo wody, ale niekoniecznie o takiej myślałem. No ale słońce dorobię w postprodukcji. O takie. Szum morza zamienimy na szum tej ulewy, która jest za oknem. Żaden kłopot. A muzyka już zaraz wraz z najbardziej kiczowatym i najśmieszniejszym latino, jakie widziałeś. Czy internet i my zasłużyliśmy na takie arcydzieła? Zobaczcie sami, bo tak to naprawdę powstało. Fiestę czas zacząć. A jak brzmi tortilla? No jak brzmi tortilla? Proszę. Latino to przede wszystkim muzyka, taniec, piękne i opalone postacie, no i coś takiego.
Desde Ecuador, Sudamérica, te canta Delfín. Cuando me fui a Nueva York, pensé encontrarme con mi amorcito. Un mal recuerdo yo la viví, los terroristas lo exterminaron.
A już to najbardziej mnie urzekło. Czemu? Nie wiadomo.
Baila la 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 el pollo loco. Baila la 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 sin parar. Porque le gusta la fiesta y no piensa descansar.
Następna piosenka to coś, czego u mnie jeszcze nie było, ze względu na dość mocne teksty.
Sulca.
Hola amigos, soy Wendy Sulca.
Quisiera tomar mi tetita. Cerveza, cerveza, quiero tomar cerveza.
Napomknę teraz, jak bardzo ważny jest sport w Ameryce Południowej. Nie powinniście być zatem zaskoczeni, jeśli mowa o Mistrzostwach Świata w sieście.
A otro mundial de la siesta.
Every year, this phenomenon reaches its peak with the Siesta World Cup. It's a global event where so far only Latinos have won it.
这个墨西哥啊。
Siesta athletes are judged on their ability to fall asleep and remain asleep.
Mi trabajo es determinar cuando un participante está dormido o está mintiendo. ¡Fuera! ¡Fuera!
Loud music is only one of many challenges they face as competition gets harder, narrowing through quarterfinals, semi-finals and finals. Witnessing some of the top competitors in the finals, it becomes clear that siesta has been globally misinterpreted for many years. The siesta has nothing to do with laziness. The siesta has proven to be nothing but hard work.
Był relaks, to teraz podkręcę tempo. Dosłownie. Przed wami oto istna tygrysica La Tigresa del Oriente.
Gracias, muchachos, en una sola voz. Gracias, muchachos, en una sola voz. Gritamos todos juntos los goles del Perú. Gritamos todos juntos los goles del Perú.
En este mundial los peruanos somos garra.
Aquí en este mundial los peruanos somos garra.
Aquí en este mundial los peruanos somos garra.
Aquí en este mundial los peruanos somos garra.
Czym byłby ten odcinek bez jakiegoś przeglądu telenowel? No, która jest twoją ulubioną? Nie ma się też czego wstydzić. Każdy jakiś tasiemiec na bank ogląda lub oglądał. Tak czy siak liczę, że to krótkie the best of latynoskich telenowel trafi do gustu najwybredniejszych z was. Jedna z najbardziej popularnych i przesadzonych scen pochodzi z tego meksykańskiego serialu. Co robisz, całując kalekę? Więc to jest ten, w którym byłaś zakochana, ty mały bachorze. Mój Nandito. Ale ostrzegałam cię, żebyś nie rzucała na niego swoim brudnym wzrokiem. Ale będziesz tego żałować, będziesz tego żałować. Dam ci lanie, którego nigdy nie zapomnisz, potworze na wózku inwalidzkim. Odsuń się, szalona staruszko. A, zapłacisz za to. Nie, nie. No i tak dalej. <laughs> Niezłe, co?
Jej słynne krzyki Maldita Lisiada, przeklęta kaleko stały się memem na całym świecie. Przerwa na łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dzięki wam będę mógł wznosić się na coraz ciekawsze rejony śmieszności i odkrywać kolejne granice absurdu. Teraz przepełniona emocjami scena wypadku.
Marichuy, Marichuy, cuidado, Marichuy, cuidado.
I jakkolwiek zapiera ona dech w piersiach, zobaczcie, jaki ci skubańcy mieli rozmach i ilu statystów zatrudnili.
Marichuy, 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 ¿qué pasó? ¿Cómo está Marichuy?
<laughs> O, no, tak by można przez kolejne 27 tysięcy odcinków. Chyba że chcecie więcej. Dajcie znaka w komentarzach. Swoją drogą, sam bym zrobił telenowelę. Co więcej, mam już jakiś zarys tej, no tam, fabuły. Cofnę się teraz na chwilę w czasie do 1962 roku, aby pokazać wam latynoskie zombie. Prawda, że są przekonywujący? Wraz z następnym materiałem przypomniały mi się czasy, gdy na chleb mówiło się beb, a internet to była taka legenda jak na przykład Wielka Stopa. Wiecie, ktoś gdzieś kiedyś podobno widział. Ale do meritum. Pamiętam, jak za dzieciaka nie znało się wszystkich tekstów, tytułów i wychodziły tego typu radosne twory.
Claro que sí, mi brother, la que tú digas.
Sí, yo quiero que tú me pongas la canción que dice, ¿esos son Reebok o son Nike?
¿Esos son Reebok o son Nike?
Sí, sí.
Pero, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama?
¿Son Reebok o son Nike?
¿Esos son Reebok o son Nike?
Está muy pegada esa canción.
¿Esos son Reebok o son Nike? ¿Será esta, brother? ¿Será esta?
Esa misma, bre, esa misma es. Esa es.
Cuídate, mi hermano.
Jakoś tak często zaglądam do programów typu Idol, Mam Talent i ich odpowiedników na świecie, bo można tam znaleźć artystów przez duże A. No nie, przez duże wszystko. Ameryka Łacińska nie mogła być gorsza, prawda?
Vive con la emoción de volver. El que te enseñe del amor lo que sabes y disimulas.
Ha podido olvidar mi corazón.
Cuando guste te sientas cómodo.
Cuando calienta el sol, aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Cuando calienta, oh, oh.
Si te vas, si te vas, si te marchas, mi cielo se hará gris. Si te vas, si te vas, ya no tienes que venir por mí.
No me escogieron, pero yo sé que tengo más por delante. Sé que aquí no acaba mi carrera para nada. Y no los necesito. Escúchenme, no los necesito. Porque yo puedo hacer más que esto. Puedo que la gente me quiera más que esto. Y yo no necesito esto. ¿Ok? ¿Me escucharon todos?
Czego jeszcze nie było? Aha, reklam. Już się poprawiam. Na start coś, co mnie serio zaskoczyło. Reklama Toyoty.
Toyota Camry.
Teraz Meksyk po raz kolejny w mało latynoskiej odsłonie na pozór. Ale tyle tu się dzieje, że szkoda byłoby tego nie dać. A i wątek latynowski jest obecny.
We have everything we've always wanted. We'll want for nothing.
Excuse me. I really love it here.
Thank you.
We have all these beautiful avocados from Mexico, but where are the chips?
I'm sorry?
Oh, no, the chips. The chips are outside.
Why are they out?
The chips are outside!
I want a Chris Elliott autograph. Hi.
Wait, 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 wait! Please, avocados taste great on lots of things. See? Avocado toast. We can still make this work.
Oh, Wi-Fi's down.
No, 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 no!
Avocados from Mexico.
To jeszcze seria reklam browarów. W zasadzie muszę wam puścić całość, bo pasują do siebie. A czego tu nie ma? Od współczucia po żółw, ty głupi chuju.
Ah, eu quero de novo.
É, agora de calcanhar.
Dobra, dzięki za oglądanie. Jak się podobał dzisiejszy odcinek? Jeśli jeszcze nie kojarzysz, na moim kanale pojawił się pierwszy odcinek nowej serii Prawda czy Bzdura, w którym opowiadam niewiarygodne historie, które zdarzyły się lub nie. Zachęcam do oglądania, a póki co dzięki raz jeszcze, widzimy się w następnym odcinku Demaskarady. Na razie, cześć!